Kolejny dzień i objazdówka z Meshtastikiem po Wrocławiu. Myślałem, że sobie wjadę tutaj na parking w Magnolii trochę wyżej. Jak widzicie, nic nie wychodzi. Podczas gdy sobie, o, tu włączymy skanowanie, co jest w okolicy. Widzi coś. Antenka już nowa, lepsza. Ale niestety nie wychodzi dlatego, jak sobie posłuchacie, co się dzieje na paśmie, to strasznie dużo śmieci leci. To takie krótkie pipkanie, podejrzewam, że to jakieś piloty pewnie od samochodów. Jesteśmy na parkingu. Natomiast te takie dłuższe bursty to są właśnie komunikaty LoRa. No tu jakaś telemetria też może być. Także obawiam się, że chyba nam się nie uda nic wysłać do domu. Ostatnia próba. Test. Przy okazji usłyszycie w tle. To było to. No, trzeba się jeszcze powinien spróbować kilka razy. No i zaraz pewnie się zaświeci na czerwono, że nie wyszło. No, dokładnie.